Witajcie, witajcie, dzieci Boże. Poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziunio. Zaczynamy kolejne spotkanie nowego tygodnia. Jest 6 rano, godzina 6:03 dokładnie. No i przychodzę do Was z takim pozdrowieniem serdecznym, życząc Wam na początku dobrego tygodnia i mam nadzieję, że ten, który minął, udał się Wam zupełnie i jesteście z siebie zadowoleni. Na dzień dzisiejszy, właściwie ten cały tydzień dzisiaj chciałbym Wam podpowiedzieć jedną rzecz. Spotykamy się w ciągu tygodnia, wśród godzin naszych pracy z różnymi ludźmi. Są to ludzie czasem fajni, czasem mniej fajni, czasem są to ludzie, którzy są zadaniem, inni są radością, inni są lekcją. No tak po prostu życie nasze się toczy, że nie wszyscy ludzie nam pasują. To jest normalne, to jest zwyczajne i nawet nie należy się tym specjalnie załamywać. Jacek Kaczmarski śpiewał kiedyś tak: człowiek człowiekowi wilkiem, ale ty nie daj się zwilczyć. Kochani, Pan Bóg, dając nam nowy tydzień, daje nam i zadaje człowieka. Spotkasz różnych ludzi. Niech nigdy żaden człowiek, czy to jest twój szef, czy szefowa, czy pracownik, czy ktokolwiek, nie spowoduje sytuacji, żeby w twoje życie wkradł się smutek. Czasem może być to osoba, która jest bardzo blisko ciebie. Ale nie daj się zwilczyć, czyli prosto mówiąc, nie daj zgasić w sobie Bożej iskry. Popatrz, dostajesz, jak ufam, kolejny tydzień życia. Wiecie co? Wielu go po prostu już nie dostało, bo się dzisiaj nie obudzili. Zatem po co ten tydzień zmarnować? I tu uwaga, trzy zasady. Jeśli chcesz nie dać się zwilczyć, czyli po prostu przeżyć z ludzką twarzą, mieć przyjemny interfejs użytkownika cały tydzień, potrzebne ci są trzy rzeczy. Pierwsze, dobra wola. Musisz chcieć. Drugie, pomoc Boża, Ducha Świętego, na którego czekamy, bo już za tydzień Jego zesłanie. I trzecie, musisz nauczyć się słuchać i przebaczać.
Jeżeli tak postąpisz, nawet człowiek, który jest najtrudniejszy dla ciebie, niezależnie od tego, kim on jest, gdzie on jest, jest blisko, daleko, w relacji codziennej, w relacji telefonicznej, pisemnej, jakiejkolwiek, dasz radę. I wiesz co? Naprawdę potrafisz. Potrafisz być dobrym człowiekiem. Zatem dzisiaj wyzwanie dla nas wszystkich. Niech ten tydzień minie pod hasłem człowiek. Niech ten tydzień minie pod hasłem druga osoba. Niech ten tydzień minie ci pod hasłem przebaczenie. Bo zacząłeś dzisiaj pięknie poniedziałek. Dostałeś cud otwarcia oczu. Zatem do dzieła. Nie daj się zwilczyć. Poproś Ducha Świętego, żeby ci pomógł w odebraniu drugiego człowieka właściwie, byś się nie pomylił. I uwaga, miej przyjemny interfejs użytkownika. On naprawdę może wiele zmienić. Uśmiech serdeczny. Może dawno już tego nie robiłeś. Ręka wyciągnięta, nie pięść zaciśnięta. Otwarte dłonie, nieschowane ręce. Cały tydzień przed tobą. Tydzień szansy, tydzień dobra, tydzień szczególny. Uwierz, że taki będzie. No to cześć. Trzymajcie się i powodzenia. Nie dać się ludzie. Dobrymi bądźcie. Jeśli potraficie. No to cześć.